Siemaneczko widzowie, w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku lecimy oczywiście z wyspą, no i trzeba tutaj wszystko posprawdzać, trzeba wszystko tak naprawdę poogarniać. Ze względu na to, że pracownicy porobili dosyć dużo, sporo pomogli, ale mimo wszystko jednak też naprzeszkadzali i mam nadzieję, że tutaj wszystko jest tak jak należy. Pisaliście, żebym miał obornik, no to tą płytę trzeba jeszcze raz postawić. Tylko pytanie, jeżeli ja ją postawię jeszcze raz, a ona znowu nie będzie działać, to też... A co tam się stało? Aha, czekajcie, bo ja wszedłem dopiero na save'a, zaraz zobaczymy, co tam się poogarniało. Pracownicy byli zwolnieni na sam koniec odcinka. Jeszcze troszeczkę grałem sobie ostatnio. Czy to postawię drugi raz? Zacznie mi się tu obornik respić, czy mi się nie zacznie tutaj obornik respić? W ogóle napiszcie hashtag nowy, ja wam przypnę serducho tego komentarza, bo dzisiaj będziemy też ruszać na zakupy. I tutaj jest sterta obornika. Obornik 0 litrów. Dlaczego? Nie wiem. No krowy i wszystko, żeby tak zaprezentować już na start. Mają słomę, mają wszystko pościelone, gnojówkę produkują, że nawet się nie mieści, bo już pół miliona praktycznie jest, ale obornika mi nie produkują. Czy ta płyta jest za daleko obory, gdzie obora jest praktycznie w tym miejscu? Nie mam bladego pojęcia, jak to wygląda. Jakiegoś tutaj obornika w środku też nie macie, nie ma nic z tym związanego, także sam nie wiem, dlaczego to mi się nie produkuje. Żadnej płyty tutaj ukrytej z boku też nie mam, na obornik jakiejś dodatkowej. Także nie wiem na jakiej zasadzie to działa, ale w każdym razie co tu się odwaliło. A. Po prostu pracownik sobie postanowił zawrócić na belce. Słomy. <laughs> Nie no, piękna sprawa. Czekajcie, ja ją sobie... Aha, ja ją wyciągnę bez super siły, nie wyciągnę. A spróbujemy tym w ogóle zjechać jako tako. Ile on ma? 29%. Też dzisiaj na pewno te żniwa zakończymy i kupimy coś ważnego w kredyt kupimy, bo jednak sprzedawanie tego po takich zaniżonych cenach jest troszeczkę bezsensowne i lepiej jednak sobie poczekać do zimy, a wziąć kredyt, kredyt sobie pospłacać i przynajmniej zainwestować w coś porządnego. Potrzebuję dwóch dużych ciągników do dwóch nowych nabytków. Dzisiaj wydamy pół miliona. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem. Szczególnie <laughs> patrząc na to, że pół miliona ja będę musiał wziąć kredytu, bo aktualnie mamy 27 tysięcy. Ostatnio spłaciliśmy ten jakiś mały kredyt, to teraz też chyba z tym nie będzie jakoś bardzo problemu. Na pewno w zimie zarobimy duże pieniądze i wtedy będziemy mogli sobie to wszystko pospłacać. Czekajcie, bo ja się muszę przygotować, żeby już to poogarniać wszystko na 100%. Dobra, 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 hamuj. Te hamulce w tym Ursusie mnie po prostu przerażają, bo nawet jak jadę troszeczkę szybciej i gdzieś tam to prasuję, to później pojawiają się problemy z hamowaniem, <laughs> bo hamuję dosyć dalej niż powinien. Włączymy sobie zrzut automatyczny i od razu jedną belkę sobie gdzieś tam wyładujemy i polecimy sobie ogarnąć w tym czasie Jeszcze jednego pracownika. On na jednym zbiorniku raczej powinien to wykosić, raczej powinno się to wszystko zmieścić. Ma koguty włączone, no ale przed chwilą, czekajcie, było tam 39% czy 69%? Jak patrzyliśmy, bo nie mam pojęcia, może jednak faktycznie on tego nie zmieści. Nasz nowy klasik, którego kupiłem w poprzednich odcinkach, możemy sobie też go gdzieś tam puścić, żeby jeździł i robił. Tak się prezentuje, jak to nie oglądał gdzieś tam ostatnich odcinków. I to jest jeden z ciągników tych właśnie większych, o których wam gadałem, a mianowicie Walterka, która ma 230 koni. Ja nie wiem, jaką moc, jakie zapotrzebowanie mają te maszyny, o których ja wam na początku gadałem, bo dzisiaj będziemy właśnie dokonywać mocnego zakupu. No czegoś takiego jeszcze nie było. Ja się nie będę bawił, żeby dać taką delikatną podpowiedź pługami, żeby to wszystko uprawić, no bo to jednak długo, po prostu strasznie długo zejdzie. Także wolę zainwestować. Kurde, to nie będą talerzówki, to nie będą zwykłe kultywatory, to zaraz kupię i po prostu wam to zaprezentuję. Żeby pozbierać te bele też i szybko, żeby się nie bawić, to będziemy korzystać z te... Ajajaj, czemu to nie działa? Aha, dobra, teraz zadziałało i trzeba się pilnować. Pamiętajcie, że musimy się pilnować, żeby nie załadować tego za dużo. Jak już belki się ułożą tak jakby fizycznie, że nie będzie widać miejsca, to wtedy trzeba przerwać, bo ta przyczepa, ona jeszcze może nazbierać tych belek. Tylko problem się pojawia przy rozładunku. Przy rozładunku po prostu to wszystko się baguje, psuje, ścina grę. No i nawet się zapisać tego, co zrobiliśmy, nie da i wtedy jest delikatny problem, bo trzeba robić wszystko tak naprawdę od podstaw i od nowa. Dobra, tu sobie delikatnie pozbieram. Te pola też muszą być bez belek przygotowane, żeby tak naprawdę mieć jak tutaj uprawiać później te kawałeczki. Chciałem dokupić nowe tereny wyspy i może, jeżeli to się uda, ale to jest przez wielkie M. No ale to nie na kredycie, no po zimowej sprzedaży tak myślę, że właśnie może by się to wszystko udało. Trzeba będzie to wszystko przeanalizować i po prostu posprawdzać. Jeden dzień to jest jeden miesiąc, z tego co pamiętam na tej serii, także też do zimowej sprzedaży jakoś daleko nie mamy, bo będzie jeszcze akcja na pewno kukurydza, czyli akcja kiszoneczka w kolejnym odcinku, czyli bodajże w środę to wychodzi, jeżeli dobrze pamiętam, tylko że teraz nowa seria będzie od przyszłego tygodnia też i na tym kanale. No i nie wiem, jak te odcinki pomieścić, jak to wszystko zrobić, tak po dwa odcinki mieliście od czwartku, znaczy czwartek, piątek, sobota po dwa odcinki były tak dokładnie. Dzisiaj jest niedziela i mam nadzieję, że też będą później top 10 modów tygodnia, mam przygotowane mody, ale nie mam odcinka nagranego i mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj się wyrobię, żeby to wszystko sobie poogarniać i żeby to sobie śmigało. Dobra, tutaj mamy tak. I przypilnujmy. Dobra, ostatnie te dwie mogą się zmieścić i to by było na tyle, jeżeli chodzi o zbieranie tych belek. I musimy zrobić sobie od razu też i rozładunek. Czekajcie, ten pracownik jeździ? Jeździ, robi. No Ursus delikatnie może mieć problemy, no bo jednak to <laughs> jest dalej 385, jeżeli ja dobrze pamiętam. Tak, 385, a jednak targa tutaj no 26 takich naprawdę pokaźnych belek i Tutaj? Przynajmniej jakiekolwiek bele teraz będziemy mieli. Czekajcie, tam, żeby mnie nie załapało do tamtych. I co? No coś tam one wlatują, bo to jest widoczne nawet, że one wlatują, tylko nie wszystkie. Nie wiem, gdzie jest dokładnie, w którym miejscu ten taki trigger. O, już się ładnie to poukładało. Dobra, kończymy sobie to pole. Ten kombajn, no ja sobie porobię podojazdy takie, żeby później się nie bawić oczywiście z prasowaniem jakoś długo. Zmieści się, zmieści. Musiało być mniej wtedy procent, bo jak widzicie teraz dopiero jest te 69, o których gdzieś tam gadaliśmy. Tu sobie też i dokosimy i jedną część będziemy mieli już za sobą. Jeżeli chodzi oczywiście o temat odcinka. Będziemy mogli ruszać powoli chyba pod kredyt. Będę musiał też i podczepiać sobie to, no bo tam już zostawię sobie jeden kombajn, żeby pracownik sobie latał, jak sobie zapiszemy mniej więcej kwoty, bo pół miliona wydamy na nowe nabytki i zaraz ten pierwszy nowy nabytek ja już będę kupował, <laughs> mianowicie kolejny ciągnik, bo ciągników zawsze tutaj brakuje. Tak spojrzałem, to naprawdę jest wybitnie źle, jeżeli chodzi o maszyny na tej serii, bo ich praktycznie tutaj nie mam. Naprawdę, nie wiem, te rzeczy takie duże, no to są, ale tych takich mniejszych maszyn, które są też potrzebne, ja tutaj nie mam w ogóle. No i to jest delikatny problem na pewno. Czekajcie, bo ja muszę jeszcze tutaj wysypać się. Czyli na razie zostawimy jego w tym miejscu. I teraz, moi drodzy, bierzemy sobie... Dobra, czekaj, jeszcze inaczej. Żeby to zrobić dobrze, bo tutaj widzę, że pracownik też już nic nie robi. A nie, jeździ jeszcze. Się wydawało chyba. Dajmy sobie tak, 72%, możemy wysypać sobie to w locie. O ile na tych przyczepach jeszcze troszeczkę miejsca jest, tam też nie podojeżdżał, 63%, czyli zaraz tak czy siak trzeba będzie jechać to wyładowywać. Walterka oczywiście zostaje, wszystkie ciągniki zostają, żaden ciągnik nie będzie sprzedawany, tylko będzie właśnie dokupowany jeden taki ciągniczek. I pójdziemy w markę, którą na tej serii no mam i się z niej cieszę i to tak dosyć bardzo. A patrząc na inne serie na głównym kanale, czy w lesie, czy gdziekolwiek, czy w ogóle patrząc na historię Farminga 22, my z tej marki, jeżeli chodzi o ciągniki, nie korzystaliśmy prawie wcale. Na od nędzy do pieniędzy, znaczy od nędzy do pieniędzy mieliśmy bodajże chyba raz ciągnik. Z kombajnów tej marki korzystamy dosyć często, bo są po prostu dowalone, są dobrze zrobione, mają dużo interaktywnego sterowania, czyli autorzy po prostu przykładają uwagę, żeby to wszystko wyglądało jak najlepiej, a jednak te ciągniki to tak powiem wam, że nie za bardzo było wykonywane, mimo że one co niektóre naprawdę fajnie wyglądały, to jednak w środku były ubogie pod względem interaktywnego sterowania albo w ogóle nie miały, no i dlatego na seriach też się nie pojawiały. Dobra, trochę się wysypie, ja jeszcze muszę z tamtego kombajnu ogarnąć, ale chyba już poczekam sobie do końca, żeby wysypał ile się da. Kurde, monitory mi się zaraz wyłączą. Dobra, to sobie ogarnęliśmy. 92, 90, to już dobra, już nie będę robił takich półpełnych przelotów. 96, 97, 98, 99, stuwa. I lecę sobie to wyładowywać.
No miałem robić cięcie, bo się tak zastanawiałem, żeby to sobie troszeczkę podrobić, bo jeszcze tutaj prasowanie i tak dalej, ale chyba przed cięciem od razu kupimy ciągnik i jedną już tą maszynę, no bo tamte pola tak naprawdę to można działać z nimi, no czego one mają stać i na co mają czekać. Troszeczkę bez sensu by było, jakbyśmy tak dalej po prostu czekali. Kredyt możemy sobie wziąć, żeby nawet jeszcze było szybciej, dynamiczniej podczas jazdy, tylko że ja nie wiem, czy ja w nic nie przyfasolę, no nie? Dobra, jak trafię w bramę, o taką jak będę jechał, to jestem naprawdę kozakiem. Wchodzimy sobie tutaj i pożyczamy... Da się w ogóle tyle kredytu pożyczyć? Tyle pieniędzy? No. Aha, 500 000 to jest maks. Czyli więcej kredytu nie A. No to se zajechałem elegancko, w płot se zajechałem jak jechałem, dobra. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o kredyt, to tylko 500 000. Czyli więcej ja tego nie wezmę, no mamy tyle, ile powinniśmy mieć. Ja jeszcze zobaczę sobie... Aha. Teraz weź się powyrabia. Zaraz sobie zobaczę jeszcze, jak ceny mniej więcej się klasują na necie za takiego klasika, bo tam jest jeszcze wersja silnikowa. Ja liczyłem, żeby za dwie maszyny i za tego klasa po prostu wydać 500 000 i myślę, że to nie będzie jakoś mocno zła cena, no chyba że będzie za mała, bo raczej jeżeli chodzi o to, że za duża, to wątpię. Dobra, dajmy sobie ten wysyp. Od razu niech se leci. Tylko teraz tak, jak ja mam kwoty pozapisywane, to ja muszę sobie mordy zwolnić jednak tamtego pracownika. Mam nadzieję, że sobie on pozawracał już i chce robić dalej, tak. No lekkie niedociągłości są, ale trudno. Jego sobie na razie zwolnimy, żeby nam po prostu pieniądze nie odchodziły. I będziemy musieli sobie zapisać tak czy siak kwoty, ale pierwsza najważniejsza rzecz. Zostanie nam z tego wszystkiego 27 204, po tym oczywiście kredycie. I zobaczmy sobie te ciągniki, bo to jest ogólnie w średnich i to jest 800. Ale 800 najbardziej wzbogacona, czyli 850. Marka kół. Ja bym standardowo poszedł w Michelinki, jeżeli one tutaj są. I dajmy sobie te opony takie z obciążnikami, przednie błotniki. Mogą być szerokie, bo są, chociaż to raczej bez sensu, jakby były te szerokie. Weźmiemy sobie standardowe przednie błotniki, tak, jak najbardziej. Znak boczny. No nie, takiego czegoś to my nie potrzebujemy. Światła robocze, niech będą dodatkowe oświetlenie, latarnia morska, druga niech będzie. Zaczepy. No weźmiemy sobie, on nawet fajnie z tym obciążnikiem przednim wygląda, ale jednak ja potrzebuję tuza, także sobie wezmę konsolę ładowacza i tak dalej, nas to nie interesuje. Czyli tutaj mamy Claas Axion 850. Sprawdźmy w ogóle na necie, po ile takie coś chodzi, bo <laughs> nie wiem faktycznie, jak wygląda sprawa tutaj finansowa z takim czymś. Claas Axion 850, cena sobie dajmy. To jest 2023 rok, także no... Z tych nowych to ja nie wiem, czy my znajdziemy ogólnie. No 240, o Boże.
2023 to widzowie pół bańki kosztuje. Plus minus. Czyli my musimy, ja nie wiem jak to zrobić, ale musimy dopisać kolejne 500 tysięcy tak jakby kredytu w notatniku sobie i no w sumie aż tyle to nie potrzebuję, ale najłatwiej będzie mi to liczyć. Inaczej to zrobimy w takim razie. Zrobimy to całkiem mordy inaczej, bo teraz żeby to przeanalizować, żeby było dobrze, to ja potrzebuję sobie wpisać tą kwotę, jaką mieliśmy, czyli 527 204. Ok, i teraz ja sobie wejdę tutaj w finanse i sobie zrobię taki myk, żeby to łatwo było liczyć i sobie spłacę kredyt do 300 tysięcy, a 300 tysięcy będziemy mieli w pamięci i będziemy sobie mnożyć odsetki razy 2. Czyli to jest takie no najbardziej i najprostsze, jeżeli chodzi o logikę, czyli na wszystko wydamy wtedy 600 tysięcy, tylko że teraz jest kwestia kolejna. Mam nadzieję, że tutaj też nie będzie jakoś tragicznie, jeżeli chodzi o dobra, kultywatory i cenę tej maszyny. Bo to Rolmako też może kosztować bardzo, ale to bardzo dużo i właśnie tego się najbardziej boję, że ten kredyt będziemy musieli jeszcze jakoś inaczej kombinować. Czyli to jest 6-metrówka. Dobra, marka Q, Trelleborgi, Ver, Nokian, Michelinki standardowo, belka ze światłami. No raczej to nie jest zbytnio potrzebne. Kolory oczywiście Rolmakowe, Rolmako U436 HP. Zaraz zobaczymy, ile to kosztuje mniej więcej. Rolmako. No i dobra, ja sobie wszystko już obliczyłem, wszystko jest elegancko i wszystko się, widzowie, zgadza. Czyli wziąłem, jeżeli chodzi o kredyt, 375 tysięcy kredytu i będziemy to mnożyć razy 2, czyli wyszło 750 tysięcy. Ze względu na to, że te maszyny Rolmako nie kosztują po 50 tysięcy i doliczyłem, no, że razem wyszło wszystko 750 tysięcy, czyli praktycznie 200 tysięcy za dwie maszyny i tam 550 w zaokrągleniu po prostu ten oto nasz klasik. Dobra, zróbmy sobie mniej więcej prezentację. Jakieś tam interaktywne sterowanie ma, na pewno nie ma tragedii. Fajny ciągniczek, nie? Jest dobrze zrobiony i tak dalej, no nie? Koguty sobie włączmy, nawet jest taki cichy, patrząc na to, jak w środku jest wygłuszone. I damy sobie go na tamten jeden kawałeczek po rzepaku. I zaraz sprawdzimy, jak to wszystko będzie działało. Po co mi dwa takie zestawy? No bo na Waltrze będzie oczywiście jeździł też i pracownik i będzie też to ogarniał. Tylko na razie nie mamy za bardzo jak tego zrobić. Jakieś dodatkowe funkcje to ma czy coś? No nie wiem, jak oceniacie takiego kurde ciągnika? Fajny, no nie? Się rozkłada? Powoli się rozkłada. 6 metrów szerokości roboczej, no nie? No to nie wiem, czy pracownik nie będzie potrzebował też i więcej troszeczkę miejscówy do zawracania, no ale to będziemy musieli już sobie powiększać tak naprawdę całą tą wyspę wtedy.
I to ma robić jak agregat. Znaczy, to właśnie ma robić, jakbyście zaorali i zrobili agregatem. No i robi tak. No i zajebiście, bo to już będzie, widzowie, przygotowane po prostu do siewu. 12 na godzinę widzę, że on z tym leci. Dużo mało? No tak optymalnie bym powiedział. Ty patrzcie, jak zajebiście robota jest tu robiona. Coś wspaniałego. Dobra, ja zatrudniam pracownika, bo tam już widzę, że gościo rurę rozkłada. W idealnym momencie to wszystko sobie zrobiliśmy i lecę od razu po kolejny transporcik zboża. No tego zboża w te żniwa będzie od groma. I muszę jakoś to wykombinować, żeby tam przyczepy może zostawić, no bo chciałem już na dwa zestawy robić tymi... Właśnie, jak to się nazywa? Gruber to jest? Na pewno to nie jest jakiś głębosz, to chyba taki bardziej gruber, nie jest też to zwykły agregacik, jakaś taka papierdówka, tylko jest to naprawdę już solidna i to bardzo solidna machineria. Nie no, ładnie to robi, naprawdę, ta robota jest cudownie wykonana. Patrzcie, jak to się fajnie prezentuje. No i teraz pytanie, jak on też się będzie tutaj nawracał. Być może nowy ciągnik. Uuu, nie w kukurydzę. Chyba nie ma ugniatania włączonego, to nic się nie stało. W każdym bądź razie, ale na klawiaturze gra się tak średnio, jak człowiek nauczony jest, wiecie, na cały czas kierownicy. No i trzeba będzie to poprasować, trzeba będzie te belki do końca pozbierać. To mamy tutaj roboty jeszcze od groma. Ile uda się w dzisiejszym odcinku zrobić? Tyle się uda zrobić, bo nie wiem, ile się uda zrobić. I zaraz jeszcze Waltrę podepniemy i będziemy faktycznie testować, jak na dwa zestawy to będzie latać, bo ja już widzę, że pracownik tutaj to zaraz to pole sobie tak czy siak skończy robić. Jeszcze w tamtą stronę i z powrotem, jak mu się uda to wszystko ogarnąć, to będzie też świetnie. Dobra, lecimy od razu szybkim, widzowie, tempem do Ursusa i lecimy dalej z prasowaniem. No tu jakby były dwie osoby na serii, to już dawno byśmy większość rzeczy mieli zrobione i pokończone, no ale jednak, widzowie, tą serię zacząłem sam i sam ją będę prowadzić i sam ją będę kontynuować, bo jednak takie serie też muszą gdzieś tam na kanałach być, a nie wszystko na multiplayer praktycznie, bo innej serii, no jeszcze top 10 modów tygodnia jest na singlu, ale jednak to jest seria, której tylko się prezentuje mody, no to druga osoba i tak by nie miała za bardzo co tam robić na takiej seryjce. Dobra, wjeżdżam tak jakoś mniej więcej, żeby się nie zatrzymywać, żeby nie robić jakichś zbędnych nawrotek, żeby jechać jak najszybciej, jak najdynamiczniej i żeby jak najwięcej tutaj dzisiaj sobie po prostu tego tematu zrobić. Dobra, tutaj mamy kolejną belkę. Zbieranie ja sobie zostawię już chyba na kolejny film, bo i tak to, znaczy poza filmem, o tak to wytłumaczę, bo jednak ja kolejnego filmu na pewno z prasowania i zbierania belek nie zamierzam robić. A jednak chcę się skupić dzisiaj jeszcze na tych nowych nabytkach, żebyście zobaczyli, jak to po prostu wygląda, jak to działa. Niby tam delikatny test tego zrobiliśmy, ale to wiadomo, taki test to jest po prostu za krótki, za krótki. Złapię to? Złapię.
Szkoda, że tutaj... Się tak zastanawiam, szkoda, że tutaj pracownika się nie da zatrudnić, jeżeli chodzi o prasowanie. Dlaczego oni... Wow, battery low, a ja myślę, co tu się dzieje z tym ciągnikiem. To tylko w moich słuchawkach jakiś taki dźwięk był. Czekajcie, bo tutaj też kawałeczkiem coś tam delikatnie zostało, sobie to złapiemy. O, znowu przejechałem, nie złapałem. Czyli tak, zostaje nam do prasowania tylko i wyłącznie jeszcze jedno pole i zostaje... Oj, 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 troszeczkę się zagapiłem. I zostaje nam jeszcze oczywiście skontrolowanie zaraz tego No to belka się przylepiła do niego, czy o co chodzi? Czy ona zaraz odleci? Nie no, odleci, dobra. Czyli udało się. Ja już zrobiłem tutaj delikatne poprawki po prostu po tym pracowniku i teraz trzeba liczyć na farta, że jakoś uda się to zrobić na raz. No i się powyrabiać przed tą wodą. No nie, no nie ma opcji. Widzicie? Chyba że... No nie, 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 zostaje. Zostaje taki wąski pasek, jak to by był metr szerszy header, to wtedy może i tak, ale tak to po prostu... No pech, no po prostu pech, widzowie. Trzeba będzie jeszcze raz tędy mniej więcej przejeżdżać. Zróbmy sobie kontrolę. Czy czekajcie, ja sobie najpierw tutaj jeszcze podprasuję ten bok i sobie wjadę w któryś, żeby tutaj nie robić jakichś tam zbędnych nawrotek. Dobra, to sobie wjadę na przykład tu. W ten taki szerszy przejazd. I sobie od razu to delikatnie popoprawiam. I sprawdzimy, jak działa tamten pracownik. Tu będzie jeszcze jedno na pewno wysypywanie. To musimy jeszcze jednak poczekać, aż będzie cały... Chociaż on ten cienki pasek to później zrobi. Ja bym sobie zrobił może taki myk, żebym zostawił... No tutaj te przyczepy po prostu i zrobimy sobie testy jeszcze Valtry z tamtą nowością i zobaczymy, jak działa to w ogóle gdzieś tam na jakichś chwastach i tak dalej. Czekajcie, sobie powoli będę hamował. Dobra, to jest. Przyczepy zostawiamy. Dobra. Jeszcze zgasiłem ciągnik na koniec. I polecimy sobie teraz zobaczyć... O, dobra, działa. Jak ta Walterka będzie sobie dawała radę. Roboty jest od groma, wiecie, tutaj tak naprawdę trzeba siedzieć, żeby nagrać o taki odcinek z 50 minut, godzinę, gdzie później macie z tego około pół godziny materiału, naprawdę. Ciężko to wygląda, jeżeli chodzi o nagrywanie tej wyspy. Wyobraźcie sobie, jakby były jeszcze większe pola, mimo że my i tak zainwestowaliśmy dosyć duże pieniądze w rozwój, dosyć duże pieniądze w maszyny zainwestowaliśmy, mamy większe maszyny, szybciej to się robi, ale jednak dalej to troszeczkę czasu schodzi i zajmuje. Dobra, lecimy sobie po tamtą mańkę, podczepiamy. Zrobił dobrze! No, powiem wam, że praktycznie jest okej. Całe pole, kurde, bela zrobione.
No ten dzięki taki pasek zostawił i tam nie zawrócił, no ale trudno, dobra, nie można mieć też i wszystkiego. Jego puścimy na to dłuższe pole, żeby Walterką robił, a my się pobawimy na tym polu, albo tu go puszczę od razu na miejscu, co to za różnica, bo ja klasem chcę porobić bardziej, a Valtra tylko zobaczyć, jak po prostu to będzie sobie z tym szło, no nie? No Valtra 230 koni i niby 12 też na godzinę z tym leci. Czyli to nie jest jakieś nie wiadomo jak wielkie obciążenie, no nie? Znaczy patrząc na to pod moje ciągniki, no bo jednak ja ciągniki też nie mam tutaj byle gówna, <laughs> prawda? Jednak Valtra, czy właśnie taki Claas, to nie są małe ciągniczki. On taki niby 2023 rok ten ciągnik, a kurde bela wygląda, jakby był na pewno starszy. Zresztą nie wiem, czy wy to dostrzegacie, czy nie. To nie jest, to w ogóle i te nalepki jakieś takie inaksze. Nie wiem, czy to faktycznie 2023 rok. No tak było napisane, jeżeli chodzi o opis moda. Chyba że ja... Nie no podmieniłem, pobrałem tego i podmieniłem. No to nie ma opcji, żeby po prostu to jakoś inaczej wyglądało. Też nie daję obornika w tym roku, bo go po prostu nie posiadam i rozrzutnik trzeba było jakiś większy kupować, a na razie pieniędzy na to nie mamy. I też tak myślałem, że jeżeli będę robił tym, no to chyba to nie wypada robić akcji obornik i później robić taką maszyną. Jednak po oborniku pasowałoby, nie wiem jak ludzie teraz robią takimi maszynami nowymi, ale pasowałoby zaorać po prostu, żeby przykryć ten obornik. No nie wiem jak teraz ludzie robią, także wam nie powiem. Aha, gościo już ma kurde rozwalony ten rurę, czyli trzeba będzie znowu tam lecieć i sypać. No, ja się po prostu nie mogę rozdwoić, co ja mówię rozdwoić, rozstroić, żeby to wszystko poogarniać. Naprawdę, tu jest roboty. Dobrze, zawraca, bo już myślałem, że będzie problem i się wpierniczy do wody, ale Claas się nie wpierniczył, także i tamten się nie wpierniczył. Walterka działa, chodzi normalnie wszystko. Coś tu jeszcze jakieś funkcje dodatkowe mamy? Złóż kultywator raczej nie. Możemy sobie drzwi zamknąć, żeby jeszcze bardziej wytłumienie tego wszystkiego było. A, tu są jeszcze interaktywne, patrzcie. Do maszyny się świeci, na przykład do światełek. Tu są, to jest lepiej rozbudowany ciągnik niż mnie się wydawało. Ja wam tego nie zaprezentowałem na start, to jest naprawdę zajebisty Claas. No 264 konie, no to też już nie jest malutko. Myślałem coś, żeby kupić 300 konnego, ale jednak się wstrzymałem. Może New Holland T7 gdzieś kiedyś jeszcze wleci na tą serię, nie mam pojęcia, ale się wstrzymałem i na razie... No na razie kupiłem coś takiego, też nie będziemy wydawać nie wiadomo ile pieniędzy, wiadomo, że za 300 konny ciągnik zdałoby się wywalić troszeczkę więcej pieniędzy niż... Zresztą troszeczkę więcej pieniędzy i tak wywaliliśmy, kurde bela, 550 tysięcy. Nie wiem jak to dokładnie liczyć, no bo ceny na przykład, ja widziałem ofertę za 575 tysięcy, też taką widziałem, za pół miliona ofertę i to takie jest, no nie wiadomo jak po prostu do tego podejść, jeżeli chodzi o cenę. Tutaj też to pole, czego to jest takie krzywe, widzicie? Tutaj trochę wystaje, tutaj trochę jest, nie wiem, jakieś to padło, takie dziwne jest troszeczkę. Słuchajcie, od tej mańki sobie od razu podlecimy, żeby to już mieć zrobione.
Dobra. Jeszcze dzisiaj, kurde, widzowie, sobota, ja to nagrywam dzień wcześniej przed publikacją i ja jeszcze muszę nagrać dzisiaj. O, nie załapało od tego, dobra. Trzeba wcześniej o tak o. Ja muszę jeszcze dzisiaj nagrać tak naprawdę top 10 modów tygodnia, już jest 16, a zaraz lecę jeszcze na dwór trawę kosić, ale tak to powiem wam, że sporo rzeczy ponadrabialiśmy, jeżeli chodzi o odcinki, jeżeli chodzi o wszystko. I w przyszłym weekend zero pracy, w piątek zero roboty, ze względu na to, że w sobotę i niedzielę mamy wesele i poprawiny, także też z Wiką będziemy się bawić. Może jakaś fota w końcu wleci na Instagrama, bo dawno żadnej przyzwoitej fotki nie było, a nawet nie było z półtora roku zdjęcia na Instagramie. <laughs> Naprawdę, dba się o tego Instagrama jako nie wiem co. No ale tych fotek faktycznie tam, widzowie, ja nie wrzucam. No nic, niech robi pracownik. Niech robi pracownik, Walterka pracuje, ten pracuje, to niech sobie jeżdżą, a my w tym czasie od razu zajmiemy się robotami, których no pracownik nie zrobi po prostu. Jego trzeba zwolnić. 11 500. Mam nadzieję, że to starczy, żeby te przyczepy sobie wszystkie ogarnąć i go puszczę, żeby już robił sobie ten ostatni pomocnik z SJ. A zatrzymany ręcznie, czyli po prostu, że ja go wyłączyłem, o to chodzi, bo doczytałem, że zatrzymany i nie wiedziałem, o co chodzi. Pamiętajcie, żeby też doliczać i mi przypominać w odcinkach kolejnych, jak będziemy przewijać czas, te pieniądze, no bo to faktycznie no, trzeba je odejmować, nie mamy za bardzo innej opcji, bo 300, może nie będzie nie wiadomo jak dużych pieniędzy trzeba odejmować, 375 tysięcy, jaka rata może z tego być, nie wiem, ale w każdym bądź razie dwukrotność tego, no to już może robić jakieś tam delikatne, delikatne wrażenie, na pewno kilka tysięcy, no to to wyjdzie, no bo tutaj nie ma co ukrywać, że raczej to mało jakoś też strasznie nie będzie. Dobra, to się wysypuje. Okej, póki to się wysypuje, to ja od razu lecę z kolejną robotą, żeby tutaj nie tracić czasu i się nie zatrzymywać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem jeszcze przejazdów i to takich naprawdę, naprawdę bardzo długich mi zostało do pokonania. No jest tutaj roboty, mordy, jest roboty. Na szczęście Ursusik, kurde, prawie od początku serii z nami. Jak już zacząłem kupować takie normalne ciągniki i dalej się trzyma. To będzie maszyna do karmienia, to będzie ciągnik, który nigdy nie będzie z tej serii zlikwidowany czy też sprzedany. No i dobra, ja tu będę robił sobie dalej. W kolejnym odcinku raczej bez nowych nabytków, chyba że kupię coś do kukurydzy, ale za co? No właśnie to jest problem. Napiszcie mi, może dobiorę sobie kredytu i kupię jakąś sieczkarnię <laughs> większą. Możemy poszaleć, możemy naprawdę poszaleć albo coś posprzedaję. Nie mam pojęcia, nawet jak się nie będzie opłacało. I tak z tego drewna zarobię od groma, jak ono urośnie, to nie ma co się za bardzo przejmować, tylko trzeba ryzykować. Nara.